Cześć, witam Was serdecznie. Przyszła dzisiaj um, do mnie paczka z Glossyboxa. To jest um, specjalne wydanie dla młodych ludzi, czyli żadnych kremów na anti-aging, żadnych y, masek na zmarszczki i tak dalej, i tak dalej. Um, ja postanowiłam ją zamówić, bo byłam bardzo ciekawa, e, co w niej się takiego super będzie znajdowało. Ona kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt pięć euro i to jest e, jednorazowa sprawa, e, żadna subskrypcja. I em, to wydanie było w Niemczech i chciałam wam pokazać, e, co tak do mnie właśnie przyszło. Em, taki kartonik dostałam. Go otwieram już. Em, tak ona wyglądała w środku. Tak wygląda tutaj. Tak wyglądała ona w środku. Karteczka jak zwykle. E, z, z tymi rzeczami, które, em, z rzeczami, które one w tym, em, w środku są. I chciałam pokazać Wam te kolorki, jak już widzicie. One są naprawdę, naprawdę świetne. A, już coś wylatuje. Ja ją Wam otworzę. Zielony papier tym razem. Uważam to za super. A w środku były a, te rzeczy. Za chwilę Wam pokażę to um, po kolei. Więc um, pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, to jest um, A O K. To jest krem nawilżający albo, albo fluid, e, czyli coś cieńszego. Fluid jest cieńszą sprawą, nie taką jak krem. E, na e, antybakteryjny, na redukcję e, pryszczy i e, matujący, coś w tym rodzaju, czyli coś dla mnie, bo ostatnio moja skóra em, mnie troszeczkę zawodzi, dostaję dużo pryszczy i tak dalej, więc em, będę na pewno używała i testowała. Coś później powiem Wam, czy to rzeczywiście się sprawdza, czy nie. To jest oryginalny produkt, ma pięćdziesiąt mililitrów i w drogerii kosztuje u nas w Niemczech em, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą, którą Wam pokażę, to jest Palmolive, em, żel pod prysznic. I ja muszę Wam szczerze powiedzieć, że jeżeli bym miała wybrać spośród innych, em, Palmolive, e, żeli pod prysznic, to bym się nie zdecydowała na ten zapach, ale jak już przyszła, hmm, nie jest, nie jest to zły zapach, ale jak już mówiłam, nie wybrałabym tego zapachu. Em, bardzo intensywny, w ogóle ta kolekcja, em, jest chyba taka cała. Em, jeden euro dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Następną rzeczą to był, em, e, woda toaletowa V I P Playboya.
E, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści mililitrów i to jest trzydzieści mililitrów. Tak wygląda opakowanie. To jest naprawdę coś dla młodych dziewczyn. To znaczy, ja bym sobie już tego nie kupiła. Muszę ale powiedzieć szczerze, że ten zapach, ja już tutaj wypróbowałam na mojej skórze i on jest naprawdę super. On jest intensywny, ale też świeży. Jak już Wam mówiłam, kupić bym nie kupiła, ale, e, wcale nie uważam tego za zły zapach. Naprawdę, poważnie. Jest nies-, e, całkiem, całkiem niezły. Później była w nim maskara z Manhattanu. Tak ona wygląda. Pokażę Wam też, jak tak wygląda w środku. Ym, dla mnie jest ona troszeczkę za duża. Ja wolę, ym, mniejsze, ym, mniejsze maskary i, i, i szczoteczki, ale wypróbuję. Była w środku, czemu nie? Ym, a ostatnią rzeczą, która była, jak już widzicie, ostatnią, papier był biały, e, jest B B do zmywania makijażu i do mycia twarzy dla skóry normalnej i mieszanej, czyli takiej jak moja. To by było wszystko. Jestem bardzo zadowolona z tych, z tych rzeczy. Em, jak już mówiłam, ten perfum dziewięć, prawie jedenaście euro, e, trzy z, e, cztery z pięciu oryginalne produkty. Jeżeli tak dalej będzie, to, e, to znaczy jeżeli Glossybox normalna, która co miesiąc przychodzi, będzie robiła takie super, em, super rzeczy, to z powrotem zacznę zamawiać, bo w Niemczech niestety ona trochę, e, się pogorszyła i to odmówiłam. Jeszcze jedną dostanę na koniec miesiąca i też pokażę Wam na ten temat filmik, ale, em, to już będzie moja ostatnia. Ja już się przerzuciłam na inną subskrypcję w Niemczech, to, która się nazywa Pink Box i ona do mnie przyszła wczoraj, też nakręciłam na ten temat filmik. filmik. Em, ja będę te rzeczy testowała i mm, na koniec miesiąca bardzo Wam chętnie powiem, czy, czy byłam zadowolona, czy rzeczywiście tych produktów wszystkich używam. Dziękuję za oglądanie i do następnego!